Hej, dzień dobry. Witamy dziś w kuchni. Dziś z Julką będziemy robić racuchy. Tak na wszelki wypadek. Ale to moje krzesło jest. Moje.
Moje!
Moje! Moje! Pójdź na kolanka, chodź. Ale zadziorny. Chodź pan, chodź.
Moje.
Dzisiaj w międzyczasie, jak będziecie dużo robić rzeczy, zadań i różnych ćwiczeń, to mamy do Was propozycję kulinarną, bo czasami trzeba jeść. Trzeba jeść? Trzeba jeść. Trzeba mieć też dużo siły, prawda, do tego, żeby zrobić przepyszne... Nie.
Ma papuchy.
Żeby zrobić ćwiczenia, zadania, trzeba mieć siłę i tą siłę to trzeba mieć tu.
Tracyjkę.
Tu.
Twoje.
Właśnie. Mamy fartuszki, ciocia Jadzia też ma. Słuchajcie, miska, drożdże i cukier. I Julka zrobi rozczyn. A po co jest rozczyn, Juleczko, powiedz? Pamiętasz, po co jest rozczyn? Rozczyn jest, moi drodzy, po to, że my za... O!
Tatuaż sobie zrobiłam.
Patrzcie, jakie fajne! Julka dziś została siostrą i to podwójną. Nawet trzyma je na rączkach. Jej dzisiaj dwie siostrzyczki urodziła. To jest ich kocyk?
No.
Pokaż kocyk.
Taki.
<laughs> Dobra, otwórz drożdże. Rozczyn, moi drodzy, jest po to, żeby nam pierwszy etap ciasta drożdżowego fajnie wyrósł. Mamy drożdże, damy cukru i będzie mieszane. I damy odrobinę mąki, przykryjemy i damy do ciepłego, sobie to urośnie. I taki pierwszy etap będzie już gotowy, tak.
Gotowy.
Dopiero potem przyjdziemy za jakieś 20 minut i szybko do miski. O, ale ciepła. Szybko wrzucimy do miski też inne składniki, czyli jakie?
Jajka i mleko. Masło. Jabłko.
A po co jabłko?
No, że w tym będzie jabłkowe.
Będą racuchy z jabłkami i one wtedy nie będą takie suche i drewniane. Będą przepyszne, mniam, palce lisać. To te drożdże tak śmierdzą. Ochyctwo. Dobra, skarbusiu, rozwalamy.
Mogę? Mogę, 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 mogę?
Tak, oczywiście, oczywiście, oczywiście. Dobra, i damy teraz cukru. I uwaga, ciocia Jadzia.
To mogę ja też?
No, dasz tego cukru?
No, a ty to rozbijaj.
Albo ja bym tak powiedziała. Damy jeszcze trochę.
Spójrzcie, co się stało. Zaczyna nam kapać i to są tylko drożdże z cukrem. Jedziemy jeszcze. Reklama. Złote pola. Złote czasy Biedronki, kiedy mąka jeszcze była w tym. Dobra, żartowałam, jest cały czas, nie jest tak źle. Spójrzcie, jak to wygląda. Ciapu ciapka. Tak się rozrobiło płynne.
To lecę tu.
Uwaga, odrobinę mąki. Ups, wymieszaj.
Ej, co tak dużo? Samolot przeleciał już drugi raz.
Julka! I uwaga, sypiemy to mąką. Tak, moi drodzy, to powinno wyglądać. Teraz zostawiamy na rośnięcie. MasterChef to nie jest taka prosta sprawa. Już nie ma Julki. Ściemniło się. A ja mam, moi drodzy, niespodziankę. Patrzcie. Niespodzianka.
Co to?
To jest jabłuszko, które właśnie przed chwilą zaczarowałam. Dobre jabłko, Julka?
Mhm.
To chodź tutaj, mój ty mistrzu kuchenny. Skończyłaś mi tam światełko?
No.
Moi drodzy, troszeczkę nam ten rozczyn urósł, ale minimalnie. Jest cieplutki. To jest bardzo ważne w cieście drożdżowym, zwłaszcza jak się robi ciasto. Jak my robimy se racuchy, to tam racuchy, racuchy. A to. Dobra, pół kostki było, więc mniej więcej pół, nawet daję troszeczkę mniej niż połówkę. Będzie połówka kilogram, a my damy troszeczkę mniej mąki, bo pół paczki drożdży jest dobre na pół paczki mąki. Mamy tu myszka do załapczywienia. Takie dobre jabłuszko, kochanie, ale musimy go dać do ciasta. Wsyp jeszcze troszeczkę cukru.
Już. Cały?
Troszkę, nie cały.
Gruda.
Bruda.
Tak. No ale...
No musimy rękawki podwinąć znowu. No dobra, starczy. Już. Nie musi być za słodkie, bo możemy sobie jeszcze posłodzić cukrem pudrem, prawda? Dobrze. Skarbeczku, sytuacja pod tytułem weź mi tutaj jajko rozbij.
Tutaj?
Znaczy tu. Umiesz, pamiętasz? Dobrze. Jajeczko, mąka, cukier, waga,
Ale tutaj już
odrobinę.
soli.
Teraz musimy wlać troszeczkę mleka ciepłego.
To? Mhm. <laughs> Takie dobre, tak? No jeszcze, przynajmniej pół tam wlej. I zostawmy i zobaczymy, jak będzie trzeba. On jest głodny, ten mały człowiek, tak?
Nie, smaczne to jest.
A, no tak. Mieszaj. Dobrze, konsystencja jest taka, jak widzicie, miłe, sympatyczne ciasto się potem da od razu na olej. Juleczko, teraz tutaj wrzuć jabłuszka i wymieszaj.
Wszystkie?
Wszystkie jabłuszka. Dobrze, moi drodzy, na olej.
Nie, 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 nie. Nie, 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 nie.
Dobra.